Hej siemeczko, witajcie, z tej strony Gileon i witajcie w sklepie piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No i co, Festiwal Zimy nadal w sklepie. Mamy nowe skiny wojowniczych żółwi ninja, czyli zestaw W Z N za trzy tysiące czterysta, Leonardo za tysiąc sześćset, tak się tutaj prezentuje, z plecakiem Saya Leo i kilofami Katana Leo, Michelangelo z plecakiem Deska i Nunchago Mikiego i kilofami Nunchago Mikiego, Donatello z plecakiem futerał na kij Bodoniego i kilofem kij Bodoniego i Raphael z plecakiem uchwyt na Sairafa i kilofami Sairafa. Dalej mamy zestaw April O'Neil za tysiąc osiemset, April O'Neil za tysiąc pięćset wraz z plecakiem kamera reporterki kanału szóstego, skorupa bohaterów za czterysta z dziewięcioma graffiti i możemy sobie tutaj edytować te skorupy między po prostu tymi wojowniczymi żółwiami ninja i możemy też sobie dodać na nią graffiti, także spoko, myślę. I BOOMkrofon za osiemset, Diesel nadal w sklepie, Cyclone to samo, Jager nadal w sklepie i w ogóle mamy zmianę w autach, ponieważ Diesel nie kosztuje już cztery tysiące, tylko dwa i pół tysiąca i Cyclone i Jager nie kosztują po dwa i pół tysiąca, tylko kosztują po już półtorej tysiąca, także po prostu osoby, które kupiły po tej droższej cenie, dostaną zwrot fałdolców. No i taką po prostu zmianę Epic Games zrobiło w tych cenach, y, aut. Płomień za tysiąc pięćset, żelek za tysiąc dwieście, mrok drużyny mechów za tysiąc pięćset, piruet za dwieście, ociekaj smakiem za pięćset, czerwony rycerz za dwa tysiące, ekspertka zwiadu za tysiąc dwieście, kryształ za osiemset, potasjusz skórkus za tysiąc dwieście, skryty za osiemset, zestaw kiełbas za tysiąc trzysta, jeśli mamy plecak, kiełbas za tysiąc dwieście, hot dog za trzysta, kiełbasa bojowa za osiemset, Ricky Morty nadal w sklepie, The Weeknd to samo. Mamy trzy nowe kolejne ścieżki jamowe, czyli Dog Days Are Over za pięćset, The Hand That Feeds i Zombie. Reszta ścieżek jamowych nadal w sklepie. Reperkusja to samo, Neonuta nadal w sklepie. No i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapkę w górę, kod Gileon w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemneczko.